Otworzyliśmy kolejne laboratorium o rekordowym wsparciu ze strony przemysłu. Ze strony firmy Rockwell Automation jest to historyczny dla nas, historyczne finansowe wsparcie, ponieważ sprzęt, który tutaj mamy w tej chwili do dyspozycji, który mają nasi naukowcy i nasi studenci, jest wart ponad 800 tysięcy złotych.
To jest jakby początek, mam nadzieję, dobrego współdziałania w ramach zarówno Politechniki, jak i regionu tutaj oraz naszego programu, który mamy właśnie dedykowany współpracy, czyli programu Career, współpracy z uczelniami, tworzeniu jakby nowych miejsc, nowych pomysłów na studentów zarówno automatyki, jak i elektroniki.
Laboratorium generalnie wpisuje się taką koncepcję, zasadę współpracy przemysłu z uczelniami. No bardzo nam brakowało takiego laboratorium, gdzie studenci mogą pracować na nowoczesnym sprzęcie, który nie tylko mamy wiele różnych stanowisk, ale mamy 8 takich samych stanowisk, gdzie te podstawy oraz bardziej zaawansowane elementy nauki sterowników PLC będą mogli w takich komfortowych warunkach i naprawdę na wysokim poziomie mogą się kształcić. Tak? I to jest właśnie ta nasza idea, żeby te laboratorium były nowoczesne, żeby mogli studenci w dobrym komforcie i wygodnie pracować.
Obecnie znajdujemy się w sali automatyki przemysłowej, gdzie posiadamy nowe zestawy firmy Rockwell Automation, konkretnie marki Allen-Bradley z rodziny ControlLogix. I tutaj na tych stanowiskach studenci mogą uczyć się takiej konkretnej wiedzy, która potem przyda się im w przyszłej pracy, jeżeli chodzi o integrację systemów automatyki, programowanie sterowników, czy też bądź też falowników, jakieś układy analogowe, cyfrowe. W związku z czym studenci tutaj zdobywają taką podstawową wiedzę, która potem przyda się w przemyśle.